Witaj na naszym kanale firmy Kupczyk. Dzisiaj zaprezentuję Wam stację klimatyzacji AC Dual, która obsługuje dwa czynniki, stary R134a oraz nowy R1234yf. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy od pierwszego etapu. Uruchamiamy maszynę po raz pierwszy i przygotowujemy ją do pracy. Jak odblokować wagę elektroniczną? Musimy odkręcić dwie śruby blokujące. Pominięcie tej czynności może spowodować niewłaściwą ilość przetwarzanego czynnika chłodniczego. Przed każdym transportem maszyny musimy przykręcić te śruby z powrotem. Teraz możemy podłączyć maszynę do zasilania i uruchomić. Nasza stacja klimatyzacji uruchamia się niecałą minutę ze względu na zastosowanie nieiskrzącej pompy. A teraz przechodzimy do uruchomienia systemu. Na ekranie pojawi się wybór czynnika chłodniczego. Musimy upewnić się, że wybraliśmy ten sam typ, jaki zawiera pojazd. Podczas pierwszego uruchomienia w menu głównym w ustawieniach sprawdzimy i wprowadzimy podstawowe informacje. Możemy zmienić język naszej stacji, czy też uzupełnić informację o właścicielu. Sprawdzamy jednostki miary. A teraz przejdziemy do wagi zestawu, która jest ustawiona fabrycznie przy pierwszym uruchomieniu. Po wyjściu do głównego ekranu wartość wagi ma wskazywać 0 kg. Jeśli jest inaczej, musimy wytarować nasz zestaw. Aby sprawdzić prawidłowość ustawienia wagi, możesz położyć obciążenie 1 kg na zbiorniku. Waga może falować, ale to też jest ok. Przechodzimy do czynności napełniania urządzenia odpowiednim gazem. Poprzez złączki zbiornika podłączamy wąż wysokiego lub niskiego ciśnienia z zewnętrznym czynnikiem chłodniczym. Upewnij się, że wybrałeś ten sam typ czynnika chłodniczego, jaki zawiera pojazd. Włączamy maszynę i wybieramy odpowiednią funkcję napełniania zbiornika. Zaleca się utrzymywanie poziomu czynnika chłodniczego w obu zbiornikach na poziomie 4 do 6 kg.